Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy i witam w kolejnym odcinku z gry, a właściwie w kolejnym odcinku ciekawostek, przepraszam, z gry, e, ciekawostek dokładnie z misji G T A, z gry G T A San Andreas. I rozpoczynamy od misji Cesar Val-, Vialpando. E, I jest to misja, w której poznajemy właśnie postać, która tak się nazywa. Jest to nowy chłopak Kendl, czyli dziewczyny, czyli no jest dziewczyną, jego dziewczyną jest Kendl, czyli siostra Sweeta i C J'a. I ciekawostką z tej misji, którą raczej, no ciekawostką, którą raczej wszyscy znają, jest to taka ciekawostka, że w przeciwieństwie do misji plaża, e, Dzika Plaża, a także po prostu do zwykłego tańczenia w klubie, e, to w trakcie tego tak zwanego tańca samochodem, e, korzystamy ze strzałek numerycznych. E, misja jest oczywiście dobrze znana i dość przyjemna. E, mamy właśnie tańczyć za pomocą samochodu, tak zwanego lowridera, czyli samochodu ze specjalną hydrauliką. E, no, zawsze lubiłem te samochody, więc, e, misja nie jest jakaś skomplikowana. I przejdźmy dalej. Kolejna misja, którą się zajmę w tym odcinku, to misja Okradanie Wuja Sama. Jest to misja dla Rydera i misja ta polega na tym, że wraz z nim udajemy się do bazy Gwardii Narodowej i mamy ukraść, e, broń, która jest tam składowana, aby za, mm, no, zapotrzebowanie po prostu naszego gangu. I może zacznijmy od tego, jak tę misję można sobie ułatwić. E, a można tak, ja w sumie zawsze ro-, ją wykonywałem w ten taki klasyczny sposób, a jakoś tak nie wpadłem nigdy na pomysł, żeby jakoś specjalnie ułatwić, bo, e, grając już tyle razy w tą grę, e, ta misja już nie była taka dla mnie trudna jak za pierwszym czy drugim razem. Ale można ją jeszcze sobie ułatwić. E, gdy otwieramy magazyn, zanim wpuścimy Rydera, czyli nie otwieramy głównej bramy, e, tak to zrozumiałem, nie otwieramy głównej bramy, ale otwieramy sam magazyn. Oczywiście zabijamy znajdujących się tam żołnierzy, e, które i tak nie zaatakują, dopóki auto nie wjedzie. I przez odpowiednie ustawienie skrzyń w, tych mag-, w tym magazynie, e, ust-, przestawiamy je po prostu tak, e, aby było szybciej załadować, e, i łatwiej na furgonetkę. I wtedy można jeszcze podnieść dwie skrzynie, co już jest w ogóle, e, z racji, że trzeba załadować sześć skrzyń wszystkich, e, i czy to minimum tych skrzyń to jest szóstka, tam chyba ich wszystkich jest z osiem, nie, dziesięć chyba jest, bo są dwie skrzynie na zewnątrz, cztery w magazynie i jeszcze dwie czy jedna Albo dwie są z jednej obok przy jednej ścianie magazynu zewnętrznej, albo jedna jest z drugiej, druga z e, tej pierwszej. Już nie pamiętam, jak to dokładnie było, ale jakoś tak to ustawienie miało miejsce. I chyba jeszcze jest w środku magazynu są dwie dodatkowe, e, ale minimum jest sześć. E, Także naprawdę banalna może się stać ta misja, jak tak zrobimy. Myślę, że tutaj chodziło też o to, że jeszcze tak wyjaśnię, postaram się to wyjaśnić, że jak ciężarówka z Ryderem, z Ryderem nie wjedzie, to ci żołnierze też nie będą przychodzić tam, jak przychodzą, ostrzeliwując Rydera wtedy. I tak, po załadowaniu do furgon-, furgonetki tych e, skrzynek, chciałem powiedzieć boksów, bo już angielska nazwa tutaj e, jest na tym zdjęciu. No to oczywiście wyjadą te dwa patrioty, dwa te jeepy wojskowe, które będą nas ścigać. Możemy wtedy cofnąć ten cały furgon do magazynu, wysiąść z niego i zniszczyć oba auta. I właśnie tutaj taki mały błąd kolejny już, jak się okazało w naszej serii, jeżeli chodzi o grę. Jeżeli zabijemy tylko żołnierzy siedzących, będą nas gonić w bezruchu. W sensie, że po obróceniu kamery do tyłu, jak chcemy zobaczyć, jak tam sytuacja się ma z tyłu, mimo się nie pojawi, że się pojawią, nie będą się poruszać. Czyli tak jakby, nie wiem, będą się teleportować, bo nie mają kierowcy. Także taki dziwny błąd. Mm. Jeszcze yy, występuje dość nieprzyjemny bug w tej misji, gdzie po dojechaniu do Emmeta Ryder może po prostu od tak sobie umrzeć i misja zakończy oczywiście się niepowodzeniem. Yy, mimo iż rozmowa yy, podczas jazdy przychodzi normalnie i Ryder żyje, tak? Podczas tej rozmowy, więc taki błąd kolejny. I tak, yy, tutaj jak akurat na tej grafice właśnie są przedstawione, tak specjalnie wybrałem, yy, bo w misji tej występują aż dwa unikalne pojazdy, yy, które możemy zdobyć tylko poprzez jej niezaliczenie. I jest to kuloodporny wózek widłowy, czyli ten, którym ładujemy te skrzynki. Jest on kuloodporny, także naprawdę yy, rzadkość i fajnie. Nie, taki niestandardowy pojazd, yy, który może posiadać kuloodporność. A także jest mesa, która jest w kolorze jasno-zielonym, takim oliwkowym może troszkę. I jest to mesa wojskowa. I ostatnia ciekawostka w tej, z tej misji, po zniszczeniu aut, e, warto, oczywiście tych patriotów, warto wysiąść z wana i poszukać więcej skrzyń, e, które domyślnie e, powinniśmy załadować. I po zniszczeniu na przykład pistoletu wypadną inne losowe bronie, takie różne. I zamiast pistoletu może być strzelba, granat, T E C dziewięć, czy też serduszko dodające życie lub pancerz, czyli kamizelka kuloodporna. E, także naprawdę fajna rzecz, sprawa.
I teraz przejdę jeszcze na koniec do ostatniej misji w tym odcinku, czyli misji od O G Loca, jaką jest misja Madd Dog, albo jak kto woli,
Rymy Mad Doga. W misji tej oczywiście O G Loc, który skrywa się przed raperem, każe nam wykraść księgę rymów Madd Doga, czyli odpowiednika Snoop Dogga w świecie G T A San Andreas. Tak. W wersji beta przed willą Mad Doga miała stać deskorolka
zamiast tego roweru górskiego, którym uciekamy później z tej willi. Dlaczego tak? Ponieważ deskorolka była po prostu pojazdem z wersji beta, nie, która mogła być nawet rosz-, noszona przez gracza w ręce i używana jako broń. Niestety twórcy zrezygnowali z tego pomysłu, a szkoda, bo w sumie był on dość ciekawy. Mamy B M X-y, to i deskorolki mogłyby być. Przejdźmy dalej do samych ochroniarzy Madd Doga. W misji występuje nawiązanie do studia Reflection i serii Driver. Podczas jednego z przerywników willi jeden z ochroniarzy Madd Doga, dokładnie to ten siedzący tam w tym takim barze jakby, gdzie mamy kelnera i tam jest taka kanapa dla gości, różne kanapy dla gości, jest kanapa z telewizorem i tam gra ochroniarz na konsoli. Siedzi do nas tyłem. I tak. I krzyczy, że to jest do bani. Jakim cudem Reflection mogli to tak spieprzyć? Tanner, jesteś do dupy. Dokładnie taki cytat pada z ust tego ochroniarza. I w tym przerywniku też występuje błąd. Widać wyraźnie, że urządzenie do gry, które trzyma ten ochroniarz, jest niewidzialne. No, po prostu takie niedopracowanie kolejne ze strony twórców, także
Tak jak już
wiele się spotykaliśmy z nimi. I kolejne.
e, też na koniec z ochroniarzami, z N P C-ami ogólnie, e, bo jest jedyna misja w całej grze, w której N P C e, używają pistoletów z tłumikiem, także e, taka ciekawostka. I przed kradzieżą książki z rymami mimo iż strażnicy strzelają z mikro Uzi, to jeżeli ich zabijemy, e, nie będzie można podnieść tej broni. A z kolei po wzięciu ich książki zamiast mikro Uzi będą posługiwać się pistoletami z tłumikiem, który już jak najbardziej będzie można zebrać, to wszyscy raczej wiedzą z wykonywania tej misji.
No dobrze, mam nadzieję, że ciekawostki Wam się tak jak zawsze spodobały. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć!